Za złotówkę. Może przedstawimy
Niemożliwe.
No taka prawda.
Zapytamy tego gościa, podróżnika, młodego człowieka, który zwiedził już sześćdziesiąt państw, mając dwadzieścia cztery lata.
naszego gościa.
Wielkie gratulacje, Hubercie. Hubert Pleskot, podróżnik, youtuber, kanał Podróże z Hubertem.
Dzięki. Tak jest.
Oglądamy i rzeczywiście tam padło. Za złotówkę można. Można kupić bilet.
Co to był za kurs?
Można za złotówkę. Tak. Siema, ja jestem Hubert, w swoim życiu odbyłem już ponad dwieście lotów, byłem w sześćdziesięciu krajach i chciałbym wam przekazać trochę wiedzy na temat taniego podróżowania. No dobra, zaczynamy. Każdą swoją podróż zaczynam od wyszukiwania lotu. Zazwyczaj rezerwuję je z jakimś kilkumiesięcznym wyprzedzeniem. Nie ma jakiejś zasady, że koniecznie dwa miesiące lub sześć miesięcy to najlepszy okres na rezerwację lotów. Najważniejsza jest e, elastyczność terminowa. No na przykład ja e, żyję produkując muzykę, więc siedzę przy tym komputerze, sam sobie wyznaczam godziny pracy, więc jeśli trafia się promocja na ten dany termin i mi pasuje, to lecę. Więc osoby, które pracują w pracy takiej full time od ósmej do ósmej, mają trochę problem z urlopami, prawda? Szukając lotów, pamiętajcie, żeby sprawdzać też wyloty z innych miast. Na przykład jeśli mieszkasz w Szczecinie, masz blisko do Berlina, z Berlina lata o wiele więcej linii niż ze Szczecina. Czemu nie sprawdzić lotów z Berlina, prawda? Ja mieszkam w Warszawie obecnie, więc tak na dobrą sprawę mam blisko na Modlin, na Chopin, na Poznań, na Wilno, Berlin. Możliwości jest od groma, a jeśli chcesz zaoszczędzić, musisz się liczyć z tym, że trochę więcej czasu będziesz musiał poświęcić na poszukiwanie, ale naprawdę warto, bo można bardzo dużo zaoszczędzić. Ja teraz lecę na Bora Bora w listopadzie i dzięki temu, że zarezerwowałem lot z Oslo, a do Oslo można dolecieć za pięć dych, e, płacę za bilet trzy tysiące trzysta. Teraz bilet kosztuje koło pięciu tysięcy. tysiąc siedemset w kieszeni tylko za to, że jest lot z Oslo. Przy rezerwacji lotów pamiętajcie jeszcze o takim fakcie, że możecie zrobić lot multicity. Lot multicity, czyli leci-, lecisz z miejsca A do B, a wracasz z C do A na przykład. Czyli Warszawa-Bangkok, a powrót Wietnam-Warszawa. Teraz dzisiaj taką promocję z-, y, wypatrzyłem, dlatego to przytoczyłem. I za tysiąc dwieście jest taki lot. A z Bangkoku do Wietnamu można się dostać za pięćdziesiąt złotych, albo nawet sobie podróż zaplanować wzdłuż Wi-, Wietnamu i dotrzeć, e, do, do, do Bangkoku, jak tam kto lubi, ale dzięki samemu faktowi, że rezerwujesz multicity, ile możesz zaoszczędzić? Nie kupujesz lotu za dwa tysiące, tylko za tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Nie ma czegoś takiego według mnie, przynajmniej, jak jakiś najlepszy okres na rezerwację biletów.
Kupujesz, jak jest promocja i tyle. Eee, wyszukiwarki lotów, których ja używam, żeby sprawdzać ceny, wyskoczą tutaj. To jest tak na dobrą sprawę, to są wszystkie wyszukiwarki, których używam. Do obserwowania promocji lotniczych używam tych fanpage'y, stron i naprawdę niczego innego więcej. Nie ma jakiegoś magicznego triku. Hubert, geniusz podróżniczy, czy jak tam mnie ostatnio nazywali, jakiś mistrz wyszukiwania lotów. Ja nic nadzwyczajnego nie robię. Mam ustawione alerty na fanpage'ach, które wyskoczyły wcześniej. Śledzę strony, które podałem wcześniej. Wchodzę na nie dwa trzy razy dziennie. Nic więcej nie robię, także nie ma tu czarnej magii. Ka- każdy, kto spędzi te pół godzinki dziennie na tym, co ja, to będzie miał taką samą wiedzę. Nie jestem jakimś cyborgiem. E, kolejna rzecz, e, jeśli już mamy bilet lotniczy, jakiś nocleg by się przydał. Więc ja korzystam z serwisu airbnb kropka com. Pewnie większość was, z Was zna. Są to prywatne mieszkania zazwyczaj. Można wynająć i dzielony pokój, więc można spać u kogoś na kanapie. E, można spać w prywatnym pokoju, a można też wynająć cały dom, cały apartament, zwał jak zwał. E, także z racji tej różnorodności i też możliwości negocjowania cen, bo to jest ważne, rezerwujesz od prywatnej osoby. Prywatna osoba to nie firma, nie hotel, gdzie na recepcji siedzi po prostu pracownik, z którym nie negocjuje cen. Więc na Airbnb można negocjować i dzięki temu bardzo dużo zaoszczędzać, także nie bójcie się napisać wiadomości do osoby, od której chcecie wynająć mieszkanie, o jakąś zniżkę, bo często można dużo ugrać. Tylko no z wyczuciem, prawda? Nie januszujmy. Jeśli lecisz na trzy dni, to zniżka nie byłaby na miejscu, ale jeśli lecisz na dwa tygodnie, dajesz mu dwa tygodnie zarobku co, codziennie, dlaczego nie, nie poprosić o jakiś rabat i tak dalej. E, są jeszcze serwisy takie jak e, Booking, e, gdzie można wynająć hotele. E, niestety ja z hoteli nie korzystam już od kilku lat, więc nie, nie, nie za bardzo doradzę. Jest też hostelworld kropka com bodajże. E, na Kajaku są kajak kropka com ukośnik hotels. E, także no możliwości jest bardzo dużo, ale to, co ja polecam, to jest e, Airbnb. Jeśli chcecie za darmo podróżować, wtedy polecam Couchsurfing, czyli serwis, gdzie dostajesz po prostu miejsce do spania za, za darmo, za uśmiech, za spędzenie czasu z osobą, która ci to łóżko, kanapę i tak dalej udostępnia. Fajny serwis, ja się trochę zraziłem, więc nie korzystam, ale wiem, że jest bardzo, bardzo popularny, więc jeśli ktoś jest naprawdę na budżecie, nie ma wyjścia, to jak najbardziej polecam. Jest też fajna opcja dla osób, które podróżują e, Dłu- długo. Chodzi o to, że nie wyjeżdżasz na wakacje na siedem dni, tylko na przykład na trzy miesiące do Argentyny. Jest taki serwis jak Workaway, dzięki któremu można pracować w zamian za nocleg, wyżywienie, coś w tym stylu. W sensie każda prywatna oferta ma własne warunki, więc jeden gospodarz da nocleg i jedzenie, drugi tylko nocleg. Ale jak ja planowałem podróż w zeszłym roku do, na Wyspę Wielkanocną, na wyspie były trzy, cztery, może nawet pięć ofert. Wyspa, która jest malutka, było pięć ofert, że miesięczna praca na przykład przy pomocy, pomoc przy budowie domu. Więc pomagasz trzy cztery godziny dziennie, w zamian za to masz nocleg, jedzenie, no i resztę czasu dla siebie. No, także no myślę idealne rozwiązanie dla budżetowych podróżników. Także jeszcze wracając do biletów lotniczych. E, pamiętaj, że jak masz krótką przesiadkę i masz to na jednym bilecie, więc na przykład kupujesz w jednej rezerwacji, raz płacisz Warszawa, Amsterdam do Bangkoku. I jeśli masz pół godziny na przesiadkę i nie zależy ci na czasie, to się nie martw, bo jeśli masz to na jednej rezerwacji, to linia lotnicza ponosi za to odpowiedzialność. Często można dostać fajny hotel dzięki temu, więc takie osoby jak ja, które mają głęboko e, czas, e, mogą fajnie sobie spędzić <laughs> czas na przykład w Amsterdamie, tak jak przykładowo powiedziałem. Kiedyś leciałem na Dominikanę, właśnie nie zdążyłem na przesiadce w Madrycie, dostałem pięciogwiazdkowy hotel z wyżywieniem, blisko lotniska, także no nic, tylko żyć. No dobra, w takim razie mamy już załatwiony nocleg, mamy ten znaleziony lot. E, teraz czas na przedostanie się z lotniska do miejsca, e, gdzie śpimy. Ja korzystam często z takiego myku, że biorę Ubera, e, który, którego dzielę z ludźmi, których po prostu na lotnisku zaczepię. Więc wiesz, lecę sam, widzę, stoi trójka osób, które też łapią Ubera. Podchodzisz, otwierasz buzię, bo po to ją mamy. Trzeba być trochę śmiałym, trochę otwartości, no i proponujesz, że dawaj, podzielimy rachunek. I no jest to super opcja, wiele razy z tego korzystałem. Druga opcja jest taka, że mam taki trik na Ubera, który nie zawsze działa, ale często. E, jeśli zaznaczasz e, w Uberze punkt odbioru, wpisujesz lotnisko, wtedy Uber to traktuje jako jakieś tam oficjalne miejsce, tak jako lotnisko i dolicza podatek. Dlatego ja zaznaczam ręcznie pineskę, zazwyczaj ulicę obok lotniska i tam po prostu na piechotę idę na tę ulicę. Czy tam dwieście metrów, czy pięćset, czy sto metrów, nieważne, ale dzięki temu można zapłacić nawet osiemdziesiąt procent mniej, także miejcie to na uwadze, próbujcie yy, przy każdej okazji. Jeśli nie Uber, nie jakaś taksówka, w takim razie zazwyczaj lotniska są połączone świetnie z centrum miasta, e, czy busami, czy metrem.
Czy jakieś prywatne busiki, które też się dzieli na dwanaście czy piętnaście osób. Tak było na przykład w Ameryce Południowej. Po prostu stał busik dwudziestoosobowy, bodajże może tam szesnasto. I czekali, kto jak się napełni busik, to jedziemy, dzielimy rachunek na szesnaście i, i wychodzi jak za jedna dziesiąta za taksówkę. Po dolocie na miejsce, nawet na lotnisku, zazwyczaj na lotniskach sprzedają karty SIM i często na lotniskach mają jakieś fajne promocje dla turystów, takich jakich w centrum miasta na przykład nie mają. Kup sobie kartę SIM, żeby mieć dostęp do internetu. Dzięki temu nie stracisz czasu. Będziesz miał cały czas dostęp do nawigacji, do Facebooka, do, do Google, żeby znaleźć informacje, jakiekolwiek będziesz potrzebował. E, a karta SIM z internetem przykładowo dwa trzy giga to nie jest większy koszt niż trzydzieści czterdzieści złotych w jakimkolwiek kraju na świecie. Pomagaj ludziom w podróży, uśmiechaj się, oferuj pomoc, bo naprawdę ta karma, te dobro wraca. I nie mówię tego tak bezpodstawnie, bo ja już wiele razy pomogłem ludziom i, i wiele razy <laughs> poczułem, że faktycznie to wróciło. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jeśli umiecie szyć, doszyjcie sobie kieszenie, takie jak na przykład ta w ściągaczu w bluzie, w mojej wspaniałej bluzie Supermana. Dzięki temu możecie tam schować pieniążki, kartę. Jak wychodzicie na miasto, to nie macie nic w kieszeniach, nikt nic nie widzi. Wspaniałe rozwiązanie. Pamiętajcie o szczepieniach. Pamiętajcie o tym, że mogą was okraść w podróży, więc bądźcie uważni na swój bagaż. Nie trzymajcie pieniędzy w jednym miejscu, tylko rozłóżcie to w trzech, czterech różnych miejscach. A nie trzymajcie pieniędzy razem z dokumentami. Jeśli lecicie w kilka osób, każdy niech odpowiada za swoje dokumenty, bo jeśli jedna osoba je ma, to je, jest bardzo duża szansa, że je zgubi i wtedy jest problem. Byłem świadkiem na Langkawi, jak ojciec rodziny, niestety Polaków, zgubił właśnie, w taksówce zostawił. No ale weź teraz znajdź tego, tego taksówkarza, także oszczędźcie sobie stresu, e, zapobiegajcie. Jak planuję swoje podróże i jak w ogóle zdobywam informacje? Google kropka com to jest wspaniałe narzędzie, o których wiele osób nie umie go używać. Używajcie Google, tam jest wszystko. Jak chcesz się dostać z lotniska Sztokholm do centrum miasta, to wpisujesz jak dostać się z lotnisko ta nazwa do centrum miasta tego. Wszy-, wszystko znajdziecie w Google. Ja używam też TripAdvisora, więc jeśli na przykład jestem na krótki okres w mieście i nie bardzo, e, wiem, co zobaczyć, wchodzę w Google, wpisuję dziesięć najfajniejszych rzeczy w, w Berlinie i po tym dopisuję TripAdvisor i wyskakuje mi pierwszy link, dziesięć atrakcji w TripAdvisorze. Spisuję sobie, patrzę na mapę Google, które jest najbliżej którego i dzięki temu, e, zaoszczędzam i czas, i, A czas to pieniądz. No i dobra, no nie wiem, co mógłbym więcej przekazać, dlatego myślę, że wystarczy na ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, to walcie w komentarzach. W komentarzu pod tym filmem będę odpowiadał na wszystkie komentarze. Także jeśli coś jest jeszcze do rozwiania, to walcie. Ja mam nadzieję, że rozjaśniło się wszystko. Nie bójcie się podróżować. Jest to ultra łatwe, bo każde miasto na świecie ma ludzi, a ludzie są jedni dobrzy, jedni źli, ale wszędzie wszyscy jesteśmy tacy sami, więc naprawdę bez obaw. Jeśli się zgubisz, to będziesz miał tą kartę SIM, o której mówiłem, z internetem i sobie wejdziesz w Google Mapy i sobie znajdziesz, jak dotrzeć z miejsca A do miejsca B. Stracisz pół godzinki, popatrzysz, poczytasz, ale bez stresu, to nie jest jakaś misja na księżyc, lot, lot do innego miasta, także e, podróżujcie, dołączajcie do mojej grupy podróżnicze Hubcie, gdzie wrzucam promocję na Facebooku. E, zostawcie subskrypcję, bo ja dzięki tym subskrypcjom łapię motywację do robienia kolejnych filmów. To tak brzmi e, typowo youtubersko, ale no bo to tak działa, nie? Jak widzisz wsparcie od ludzi, to ci się chce bardziej. Dlatego jak mi tam kanał wolno rósł, to tak trochę straciłem motywację, teraz to wszystko rośnie dzięki, w sumie szczególnie dzięki wywiadowi w Newsweek i w Pytanie na śniadanie w T V P dwa. Pozdrawiam Was tam, dziękuję, że mnie e, zaprosiliście, Newsweek i T V P, i dziękuję każdemu, kto to przeczytał, obejrzał. E, także no, obecnie mam bardzo dużo motywacji. Za półtora miesiąca ruszamy do Kenii, niedługo rusza zbiórka, także będzie wspaniale. Mam nadzieję, że ten poradnik komuś pomógł. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!